To są cztery różne komputery, ale łączy je jedna cecha wspólna. Wszystkie są dostępne w cenie poniżej pięciu tysięcy złotych. Dzisiaj mam zamiar sprawdzić, który z nich jest najlepszy, tak abyście Wy mogli wybrać optymalny model. Z tej czwórki to Komputronik Infinity X pięćset dwanaście V zero dwa. Bazuje na procesorze Intel Core i pięć dwanaście czterysta F. Ma szesnaście gigabajtów pamięci RAM, jednoterabajtowy dysk S S D N V M E, a za generowanie grafiki odpowiada akcelerator A M D R X sześć tysięcy sześćset. Tak skonfigurowany model uzyskuje w teście syntetycznym trzy D Mark Time Spy równiutko tysiąc pięćset punktów, co przekłada się na następującą wydajność w grach. Counter-Strike dwa w rozdzielczości tysiąc czterysta czterdzieści p i detalach wysokich ponad sto czterdzieści pięć klatek na sekundę. Red Dead Redemption dwa ponad osiemdziesiąt cztery F P S, Forza Horizon pięć prawie osiemdziesiąt klatek. Hogwarts Legacy siedemdziesiąt trzy F P S, Indiana Jones Wielki Krąg nieco ponad sześćdziesiąt F P S. W najbardziej wymagającej grze The Last of Us bez problemu nadal w rozdzielczości dwa tysiące pięćset sześćdziesiąt na tysiąc czterysta czterdzieści pikseli i detalach wysokich z aktywnym upscalingiem prawie pięćdziesiąt pięć generowanych klatek na sekundę.